Przekaz od Ducha Świętego, żywy płomień. Oto przybywam i działam w was, ale i poprzez was. Tak bardzo pragnę działać bez limitu, bez jakichkolwiek hamulców. To wy mnie ograniczacie. To wy stawiacie granice mojemu świętemu działaniu. To wasz duch mnie ogranicza. Nie jesteście w stanie podjąć ze mną pełnej współpracy, a to dlatego, że ulegacie demonowi buntu. Żaden człowiek nie może się zbliżyć do Trójcy Świętej, będąc duchowo ubrudzony. Nie cierpię brudu, nie znoszę grzechów, a każdy, nawet najbrudniejszy grzech i brud i nieprawość powoduje smutek całej Trójcy Świętej, odpycha was od nas. Trójca Święta tak bardzo was kocha, jest czysta, święta, perfekcyjna. To ja wykonuję najgorszą pracę, to ja usiłuję zmienić każdą duszę, to ja do was się przybliżam, zmiękczam was, dostosowuję, daję wam możliwość przemiany. Przemagam swoje obrzydzenie do waszego brudu, grzechu, daję wam łaski i dary, przemieniam serca waszej duszy, dostosowuję do moich działań na tyle, że przy odrobinie waszej woli podejmujecie działanie mojej świętej łaski, nawracacie się. Ja pragnę, aby wasze serca wyczuliły się na działanie mojej świętej łaski, zechciały ją przyjąć, opamiętać się i zablokować moc działania upadłego anioła. Najlepiej i najmocniej działam za pomocą i wstawiennictwem Maryi, mojej świętej, kochanej oblubienicy. Kim ona jest, to moja najświętsza oblubienica. Każdej osobie chcę ofiarować, dać to, co jej ofiarowałem, lecz tylko ona otworzyła swoje serce na moje w nim i poprzez niego działanie. Tylko ona z ludzi słucha wszystkiego, co do niej mówi Trójca Święta. Nie umyka jej żadne słowo. Jest przez cały czas czujna i czuła. Słucha, reaguje. Wszystko wypełnia najlepiej jak umie. Kto pomija Maryję, ten pomija ważną część tego, co mówię, proponuję. Znaczna część ludzkości nie wie, że istnieje Trójca Święta. Spora część ludzi ignoruje Jezusa Chrystusa i mnie, nie uznaje naszego istnienia. Większość ludzkości otworzyła się na szatana.
Mniej lub bardziej świadomie pełni wolę kusiciela. Niebawem dam dla całej ludzkości łaskę łask. Każdy człowiek pozna prawdę, że istnieje Trójca Święta, istnieje grzech, śmierć, a przy tym każdy człowiek pozna stan swojej własnej duszy, ale moimi świętymi oczyma. Każdy też pozna miejsce, na które zasłużył w chwili Bożego Sądu. Niestety zbyt wielu ludzi oddało się księciu ciemności. Są znieczuleni jego demoniczną hipnozą i znieczuleniem. Wielu z was nawet się modli, pości i próbuje się umartwiać, lecz nie obserwuje duchów i ich działania, które nim zaczną sączać swój piekielny jad. Przy tym stosują hipnozę i znieczulenie, które zakrywa osobę demona i jego podstępne działanie. Trójca Święta i Maryja, uczymy was, abyście patrzyli uważnie na owoce działania duchów, lecz wy wcale albo bardzo mało się modląc, nie poszcząc, albo czyniąc to niedoskonale, za bardzo nie umartwiając się, nie obserwujecie ducha, który do was mówi, a przez hipnozę i znieczulenie demoniczne nie zauważacie momentu, w którym zamiast Boga wykonujecie z atencją wolę upadłego anioła. Niebawem będzie oświetlenie sumień światłem świętej Bożej Sprawiedliwości. Ono ukaże wam prawdę, jasno ukaże wam drogę, po której powinniście kroczyć. Zamierzam dać szansę całej ludzkości, każdemu człowiekowi, każdemu kapłanowi, biskupowi i kardynałowi, a także temu, kto pełni funkcję papieża. Szansę i okazję do tego, aby się nawrócił, odwrócił się od zła, swoich uczynków. Już teraz nadchodzi wir wydarzeń. On wszystko zweryfikuje. Niebawem rozpocznie się wiele wojen, będzie wiele konfliktów w Polsce i na świecie. Źli ludzie z masonerii będą wprowadzali na świecie sztuczny głód, będą wywoływać kataklizmy, a także kryzysy i krachy gospodarcze. Szatan chce uśmiercić wszystkich ludzi na ziemi, bez wyjątku.
By to móc zrealizować, będzie używał do tego wierności i głupoty ludzi ze świątyni demona, a także masonerii. Będzie obiecywał im to, czego dać nie jest w stanie. Ci w swojej naiwności i głupocie, wyposażeni w wielkie fundusze, będą dość skrupulatnie wypełniać plan Lucyfera i jego upadłych aniołów, a wszelkie stanowiska w Kościele i na całym świecie będą pod jego rządami na krótki czas. Większość wydarzeń nastąpi po oświetleniu sumień, światłem świętej Bożej Sprawiedliwości. Po nim znaczna część ludzi się obudzi z demonicznego uśpienia, letargu. Ci staną po stronie Boga. W czasie małego sądu wielu ludzi umrze, bo nie wytrzyma widoku swojej winy. Na kilka tygodni wszystkie demony na świecie będą powołane moją mocą, połączoną z mocą Boga Ojca i Jezusa Chrystusa, a aniołowie wyznaczeni do tego zadania wrzucą na ten czas wszystkie demony do piekła. Demony utracą kontakt z tymi, których dręczyli, którymi się opiekowali. Po kilku tygodniach otrząsną się i wściekłe ruszą do boju o ludzkość. Każdy człowiek będzie atakowany przez nowe demony. One nie będą wiedziały o was prawie niczego. Będą musiały uczyć się was od nowa. W tym czasie opętani całego świata będą uwolnieni od swoich dręczycieli. Dla wielu ludzi łaska łask na nic się nie zda, bo ci z chęcią powrócą do służenia demonom. W międzyczasie część ludzi będzie pochwycona z ciałem, trafią do raju. Pozostali staną do boju, będą wojować. Będzie użyta nowa broń, jednak użyte będą także ładunki nuklearne. W tym czasie ujawni się oficjalnie syn zatracenia, Antychryst. On sztucznie wygasi konflikty, poda się za Chrystusa, który miał przyjść, i innych cudownych ludzi. Oszuka, zwiedzie prawie wszystkich ludzi na ziemi. Niewielu się oprze jego działaniu, połączonego z działaniem demona. Oficjalnie będą oznaczali ludzi pieczęcią bestii, chipem, a dobrzy w tym czasie powinni się schronić w miejsca schronienia. Będą zachowani na czas stosowny. Pod koniec panowania syna zatracenia Antychryst zostanie pokonany przez świętego Michała Archanioła.
W pewnym momencie nastąpią 3 doby ciemności. W nich rozegra się walka o duszę całej ludzkości z demonami całego piekła. W tym czasie będą też działać prorocy Starego Testamentu, Henoch i Eliasz. Po 3 dniach ciemności przyjdzie Jezus Chrystus. Wszystkich wprowadzi w nową, moją erę. Polacy, wy jedni pozwalacie mi w was i przez was jeszcze działać, o wiele więcej niż inni. Chcę, aby każdy, kto tego jeszcze nie uczynił, oddał się w niewolę miłości Trójcy Świętej przez Niepokalaną, albo w niewolę Niepokalanej. Oddanie to da Trójcy Świętej do was w miarę swobodny dostęp. Niczego się nie obawiajcie, lecz spokojnie dajcie mi dostęp do waszych serc i dusz. Ja wówczas sam dokonam reszty. Pragnę, aby taki krok uczynili wszyscy polscy kapłani i biskupi i kardynałowie. Ktokolwiek ze świeckich czy duchownych kiedykolwiek oddał się diabłu, podpisując cyrograf, czy przez inne sposoby oddania, teraz niechaj się dobrowolnie wyrzeknie diabła, a w zamian niechaj się odda dobrowolnie w niewolę miłości Trójcy Świętej przez Niepokalaną. Wówczas moc szatana zostanie w was złamana, wyłączona, a wy będziecie mogli być uratowani i korzystać z wolności dzieci Bożych. Kocham was niezmiernie, o moje dziateczki, i z miłością przytulam was do wnętrza mojego świętego serca. Wszystkim czytającym i słuchającym błogosławię. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.